Ja, elfy, tutaj Olka i moi drodzy, dzisiaj serdecznie miło mi was powitać w kolejnym odcinku ze Storytellera. Rozpoczynamy historią Lokaj zostaje postrzelony. Ja wiem, to nie jest zbyt pozytywne, proszę bardzo, rozpoczęcie, ale musimy zabrać się do pracy, ponieważ mamy spluwę, salon, lokaja, hrabię, hrabinę, detektywa oraz diabła. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to wysyłam go, kochani, tutaj w karcie, ma odnośnik, ponieważ ostatni odcinek został tutaj nagrany właśnie z tym naszym nowym bohaterem. Rozpocznijmy sobie, kochani, od sprawdzenia tutaj tych rzeczy, które mieliśmy poprzednio, prawda? Czyli jako, że mamy po prostu nowego bohatera diabła, musimy zobaczyć, jak on się tutaj... Okej, jak on się zachowuje z naszymi nowymi panelami. I widzimy, że na początku odkłada, mm, można powiedzieć, tę prawdziwą broń i za to tutaj na stojaku, moi drodzy, e, można powiedzieć, że przynosi jakąś taką zabawkową e, spluwę. W porządku, to powinno być, mm, myślę, ciekawe, gdyż możemy sobie w takim razie posunąć e, historię w ten sposób, że diabeł zabierze właśnie tę prawdziwą spluwę i da tę fałszywą. Ale moi drodzy, osoby, które po prostu znają serię Storyteller, wiedzą, iż Lokaj jest naprawdę mściwą szują i bardzo z tym hrabią i hrabiną nie do końca jest w stanie się dogadać. Co więcej, nawet jeżeli tam by były naprawdę prawdziwe problemy, to nie jest rozwiązaniem, aby, no wiecie, zabić kogoś spluwą. Proszę bardzo, absolutnie. Powinien albo się zwolnić, albo na ten temat pogadać. Jednakże, no tak się wydarzyło, iż e, on nie zauważył tego, że bierze taką e, oto broń i moi drodzy, w salonie dzieje się tragedia, ponieważ lokaj próbuje zabić hrab-, e, właśnie hrabię, jednakże, no i niestety, to jest jak ta broń Jokera, że wiecie, pokazuje się haha, prank, a wcale mm, nie ona strzela. W takim razie, w momencie, kiedy już się to wydarzyło, hrabia jest niezwykle z tego powodu poruszony. Ach, musimy w takim razie jeszcze tę spluwę odnieść, a więc diabeł mm, teraz podmienia tę zabawkową właśnie broń na prawdziwą, więc w momencie, kiedy hrabia chce się zemścić za em, tę oto zdradę, yy, to bierze tę, moi drodzy, prawdziwą już spluwę i historia kończy się tragicznie, chociaż wydaje mi się, że dla hrabiego pozytywnie, ponieważ nie został zastrzelony, a za to lokaj, no niestety, otrzymuje swoją karę. Zanim przejdziemy do kolejnej historii o tytule Hrabia strzela do swojej żony, moi drodzy, małe ogłoszenie. Kochani, ogólnie jestem wielką fanką sprzętu od SteelSeries, więc w momencie, kiedy otrzymałam od nich paczkę, to naprawdę mega się ucieszyłam. Moja przygoda z ich sprzętem rozpoczęła się, moi drodzy, od myszki. Ja ją głównie wybrałam dlatego, że mi się mega podobała przez te takie dwa świecące panele, nie? A chyba najważniejsza również kwestia jest taka, że ona po prostu dobrze siedzi w dłoni, a wiecie, ja mam malutkie ręce, bo jestem taka malutka, nie? No i ogólnie, moi drodzy, w momencie, kiedy spodobała mi się myszka, to od razu po prostu kupiłam do niej klawiaturę też od SteelSeries. No i dobra, trochę głupio, ale ponownie po prostu mega mi się podobało, jest naprawdę ładna. No i oczywiście, kochani, jeżeli chodzi o kwestię praktyczną, to wiadomo, nie ma lagów, nie zacina się, Ani razu nie miałam po prostu momentu, gdzie jakiś klawisz by mi nie działał. Co więcej, ogólnie można ją kustomizować i ja akurat teraz mam różowe klawisze, które wyglądają no przepięknie. A warto jeszcze wspomnieć, że w paczce, moi drodzy, przyszły słuchawki i ja je przetestowałam, naprawdę też są w porządku. Pierwsza rzecz, którą zauważyłam, że są mega lekkie i dobrze po prostu siedzą na głowie, a znowu ja mam, wiecie, malutką głowę i to nie jest tak, że one mi się jakoś zsuwają, jakoś sobie wędrują, nie, po prostu siedzą i naprawdę ich nie czuć. Ogólnie w grach też jest mega, na przykład jest taki przestrzenny dźwięk, że w momencie, kiedy ktoś wam idzie na przykład za plecami, to będziecie go słyszeć tutaj w słuchawkach, że on rzeczywiście za plecami wam idzie, nie? To, co też zauważyłam, to, że mikrofon też jest w porządku, bardzo dobrze tłumi szumy. No i do tego wszystkiego jest jeszcze aplikacja SteelSeries G G, gdzie jesteście w stanie sobie customowo każde oświetlenie sami ustawiać. No i właśnie, kochani, jeżeli nie macie jeszcze pomysłu na Mikołajki albo pod choinkę, to serdecznie was zapraszam do mojego linku w opisie, możecie sobie przejrzeć właśnie produkty SteelSeries. Wracamy do Storytellera. Tutaj z nowych rzeczy mamy, moi drodzy, świadka, więc również chciałabym się dowiedzieć, w jaki sposób to by wyglądało em, w przypadku diabła. I on rzeczywiście ma takie, słuchajcie, śmieszne oczy, więc mamy w jakiś sposób sprawić, żeby hrabia się tutaj pomylił. Może rozpocznijmy w takim razie od e, tego samego, czyli proszę bardzo, mm, mamy zabawkową broń, prawda? W salonie dzieje się to, iż lokaj i hrabia, a nie, przepraszam, najpierw musi, przepraszam, lokaj właśnie wziąć tę broń, a więc y, on ją bierze i w salonie ma się dziać tragedia, której się, wiecie, nic nie stało, prawda? Więc aby mm, się zemścić na lokaju, hrabia idzie po swoją broń. Nie można na razie iść po swoją broń, bo diabeł musiał odłożyć. Mamy, mamy tę prawdziwą dłoń, e, broń, więc tutaj będzie hrabia ją brał i teraz jakimś cudem muszę sprawić, że um, wiecie, tak naprawdę to hrabia zabije hrabinę. Um, Okej, to jest całkowicie ta sama historia, która wcześniej. W żaden sposób nie pomaga mi to, że to właśnie hrabina ma umrzeć. Poczekajcie, jeszcze jednej rzeczy mi brakuje. Co jeżeli byśmy zrobili, um, aby, proszę bardzo, diabeł ukrywał się za obrazem, przez co on w salonie będzie miał te po prostu śmieszne oczy i jak zareaguje na ten temat hrabia? Aha, diabeł ich przestrasza. Wszystkich przestrasza? Tak, więc poczekajcie, co jeżeli w takim razie byśmy zrobili to w ten sposób, że hrabia się przestraszy mm, tego oto obrazu, prawda? A więc pójdzie po prawdziwą spluwę, dokładnie w celu y, zabicia, można powiedzieć pokonania tego obrazu, prawda? Ym, no a przez przypadek w, za obrazem nie będzie przerażający duch, tylko nasza hrabina. Myślicie, że to zadziała? Zaraz zobaczymy. To będzie ostatni panel i czy hrabia będzie Tak! I hrabia zamorduje swoją żonę w ten sposób. Ojejku, tutaj diabeł chce sprawić, żeby Adam ginął dwukrotnie. Mamy sąd, kuszenie, ożywienie Adama, Ewę i właśnie diabła. Czyli, em, wiecie co, ja bym tutaj może w takim razie to pozostawiła. Ten początek, prawda? Czyli mamy diabła, który wręczył Adamowi jabłko, przez co w momencie, kiedy on je, to zostaje ukarany przez Boga, no bo to był jedyny zakaz po prostu w mm, ogrodzie właśnie, aby on nie konsumował rzeczy, które do niego nie należą. Następnie jednakże, jak wiemy, wiecie, Bóg jest miłosierny i tak dalej, i tak dalej, przez co go ożywia i musimy sprawić, aby on w jakiś sposób umarł jeszcze raz. Czy jeżeli, czy on się znowu skusi? Dobra, nie skusi się ponownie na jabłko, no niestety, a może Ewa by się skusiła? Nie, Ewa też jest przerażona właśnie tym, iż, em, iż y, Adam został ukarany. Czy diabeł? Jezus Maria, słuchajcie, on mu coś tam domalowuje chyba, sprawia, że to jabłko nie jest czerwone, ale zielone. Nie wiem, co to miałoby oznaczać, no ale spróbujmy, czy w takim razie Adam będzie na tyle niemądry, no bo chyba innego, proszę bardzo, tutaj określenia nie mogę znaleźć, że on będzie, jej kochany, pamiętam cię ostatnio, słuchaj, wężu, wiem, dałeś mi takie okropne jabłko, które, słuchaj, no było tragiczne, tak, dzięki temu umarłem i Bóg mnie wskrzesił, w ogóle cała taka historia, musimy się kiedyś umówić na kawę, to ci opowiem, ale słuchaj, źle ci się z oczu patrzy, ale ja teraz widzę, że masz inne jabłuszko dla mnie, no to słuchaj, bestii, ja spróbuję. Ja nie wierzę, ja nie wierzę, jak to się mogło wydarzyć, bestii? Bestii, czy ty naprawdę jesteś tak po prostu niemądry? No i co? No i słuchajcie, będzie to samo, no. Tutaj w rozdziale dramat mamy historię, wszyscy umierają! O mój Boże, słuchajcie, pamiętacie tę historię? Ona była na tyle śmieszna, że mieliśmy tylko i wyłącznie czekanie, malutki nienawistek i diabeł. I tak naprawdę o to chodziło tylko i wyłącznie w tej historii, że oni mieli czekać, słuchajcie, to było takie strasznie śmieszne, to była jedna z takich dziwniejszych historii, które robiłam, ale oni mają wszyscy umrzeć, więc to mi się już troszeczkę nie podoba. Zobaczmy, w jaki sposób diabeł reaguje na to drzewo. Wow! Po prostu je ścina. Aha, czyli teraz w momencie, kiedy któreś z nich by czekało, no to dostaje bąk w głowę. O mój Boże, to tak nie może być. Czy on umiera w takim razie, słuchajcie? Zobaczmy, czekanie malutki, tak! On dostaje bąk w głowę i już się nie... Nie, już się nie, słuchajcie, obudzi. O mój Boże! Ale ponownie musimy w takim razie sprawić, żeby oni oboje dostali w głowę, tak? Czy malutki też dostanie? I nienawistek? Okej, nienawistek się przestrasza, więc co w takim razie nienawistek zrobi? Nic nie zrobi. A co diabeł zrobi z tym? Aha, czyli Nie dość, że diabeł po prostu to drzewo ściął raz, to jeszcze może je odrodzić. I wiecie co? Wydaje mi się, że tutaj na tym panelu wcale nie musi być taka sytuacja, iż nienawistek na to wszystko patrzy, ale jako że jestem po prostu w diabolicznym nastroju, to chcę, aby świat płonął, więc zostawmy to w ten sposób. Następnie właśnie diabeł, moi drodzy, to drzewo wskrzesza. A więc, czy on znowu musi wskrzesić? Tak, muszą być po prostu różne panele, aby to drzewo mm, urosło, więc teraz może je znowu zbić, przez co... Ojejku, to będzie taka smutna historia, słuchajcie, że nienawistek przyszedł, wiecie, na rocznicę tego st- strasznego wydarzenia. Po prostu jego właśnie najlepszy przyjaciel, malutki, no niestety dostał bąk w głowę drzewem, starym pniem, którego prosił, aby wójt po prostu uciął przez tyle, tyle i wyłącznie lat. I w momencie, kiedy dotarł na to pustwisko, na tę po prostu, na to drzewo, żeby upamiętnić całą tę nieszczęsną, dramatyczną sytuację, to sam dostaje bąka w głowę i umiera. O mój Boże, dlaczego ja to im zrobiłam? Wow, i teraz czeka nas ostatni rozdział, moi drodzy. sześć sześć sześć. Ostatnia kropla. Rycerz więzi królową. Tron, ślub, egzekucja, śmierć, porwanie oraz królowa, rycerz, diabeł. To jest całkowicie nowa historia, nie mamy przerabiać tych wcześniejszych. Więc, moi drodzy, proponuję, abyśmy wszyscy tutaj zobaczyli, w jaki sposób diabeł reaguje po prostu na różne panele, czyli na tronie on sobie śpi, rozumiem, nie interesuje go ta sprawa. Na ślubie jest um, całkowicie niczym niezainteresowany. Czy w przypadku egzekucji... Aha, nie wiem, co to oznacza. Poczekajcie, chyba to mm, ma tutaj ten trójząb wrzucony w tę gilotynę, to chyba oznacza to, iż ta gilotyna nie może zostać aktywowana, przez co nie może ten ktoś zostać ścięty? Nie wiem, zobaczmy, śmierć już chyba wiemy, on po prostu tutaj coś mm, narysuje. Oraz w przypadku porwania, moi drodzy, okej, to on również nie jest niczym zainteresowany. Co ciekawe w tej historii jest to, że mamy tutaj e, właśnie, wiecie, rycerz więzi królową, a wiemy z ostatniej historii, że rycerz jest całkowicie zakochany w królowej, więc zastanawiam się, w jaki sposób moglibyśmy zrobić to, żeby mm, to wyglądało. Zobaczmy, poczekajcie, może gdyby rycerz królową... No nie, rycerz królowej nie uwięzi, ponieważ jest, oni się kochają. Może gdyby po prostu królową diabeł zamknął? Mamy to, a czy rycerz... Rycerz też zostaje zamknięty przez diabła. Poczekajcie, nie do końca tutaj naprawdę wiem, w którą stronę moglibyśmy iść. Może jakby to zrobić, żeby rycerz się po prostu Jakby tej królowej wyrzekł. Może na ślubie ona by nie była nim zainteresowana? No tak, zobaczcie, no bo zawsze królowa kocha tylko i wyłącznie siebie, więc rycerz mógłby mieć złamane serce i to byłoby takim motywem, taką przyczyną, dlaczego on potem się na nią wkurza? Nie wiem, zobaczmy to dalej, a więc mm, czy on by chciał sprawić, on nie ma tej, on nie ma w takim razie mm, tutaj korony, a gdybyśmy zrobili takiego pranka, wiecie, taki fejkowy odcinek, że diabeł narysowałby, iż królowa nie żyje, okej, przez co w momencie, kiedy może pojawiłaby się kolejna królowa, to on by uznał, że ta królowa jest fejkowa? Poczekajcie. Dlaczego on nie chce? Ja nie wierzę. Dlaczego on po prostu nie chce wziąć tego, no? Nie chce wziąć władzy. To jest nieprawdopodobne. On musi w jakiś sposób ją znienawidzić. Wiecie co? Wydaje mi się, że tutaj musi być kwestia, aby w ogóle rycerz zdobył władzę, prawda? Co ciekawe, tak sobie próbowałam i zobaczcie, diabeł tak po prostu przestrasza królową, że sobie głowę zdejmuje. Całkiem zabawne, jednakże jakby to zrobić, żeby mm, tutaj ten książę jednak dostał koronę? Może byśmy porwali królową? Zobaczmy, poczekajcie. Niech to będzie diabeł. Dobra, i teraz, czy on będzie miał... Nie, on po prostu nie chce korony, bo wie, że jest królowa, jeszcze żyje i trzeba ją w jakiś sposób uratować. Ale poczekajcie, gdybyśmy to w takim razie przestawili tutaj i sprawili, że rycerz uważałby, byłby przekonany ogólnie, że królowa nie żyje. Czy wtedy... Wtedy wziąłby normalnie władzę. Oczywiście z nieszczęściem, z bólem w oczach, ale wziąłby. Mamy koronę, więc teraz nie mam pojęcia, co zrobić, aby, wiecie, tutaj to się okazało wszystko w dobrym kierunku, czyli jednak on by znienawidził królową. Może gdyby ją em, ktoś uratował? Rycerz? O tak, okej, ona jest wkurzona przez niego, bo myśli, że on jej zabrał władzę. Przez co mm, może próbowałaby zrobić na nim egzekucję? Nie wiem, zobaczmy, słuchajcie, na tej egzekucji diabeł sprawi, iż ym, proszę bardzo, ta, ym, no, ta gilotyna się nie otworzy, nie zamknie się tak naprawdę, kiedy trzeba będzie, więc w momencie, mój Boże, kiedy y, królowa zdobędzie swoją koronę, ona jej nie zdobywa. Myślałam, że będzie w stanie teraz królowa właśnie wrzucić rycerza na śmierć i on się przestraszy, moi drodzy, przez co ją uwięzi. Ale to musimy jakoś sprawić, żeby teraz królowa wróciła na tron. Mogę jeszcze spróbować jedną kwestię, ponieważ mamy ślub, więc może mm, królowa bardzo wkurzona na rycerza, iż tę koronę przejął, chciałaby, wiecie, tak naprawdę ją odzyskać, więc y, wymyśliła plan, iż proszę bardzo, dokładnie oni oboje są u władzy i mają koronę. Zobaczcie, ona nawet tak na niego patrzy takim bardzo podejrzanym wzrokiem. Następnie mm, chciałaby go wrzucić na egzekucję, ale że diabeł zablokował gilotynę, no to ta egzekucja się nie udaje, więc rycerz jest przerażony tym, tak, tak, zobaczcie, ponieważ królowa już sygnalizowała, że z nim, proszę bardzo, że mają mu tę głowę odciąć i on jest po prostu z tym bardzo, um, no, zniesmaczony całą tą sytuacją, więc wymyśla, aby um, tę królowę zamknąć. Dokładnie, mamy to. I czy coś dzięki temu odblokowaliśmy, iż zakończyliśmy wszystkie poziomy diabła? Aha, czyli moi drodzy, mamy w takim razie ceremonię, widzę em, tutaj z płomieniami, z ogniem, aha. I teraz mamy tajną kolekcję znaczków, czyli z tego co rozumiem, możemy robić, można powiedzieć, takie mm, tutaj te y, zakończenia. Zobaczcie, jest tego tak naprawdę mnóstwo, więc wydaje mi się, że w kolejnym odcinku rozpoczniemy sobie robić to do końca. Na przykład Titanic serce zostaje złamane podczas katastrofy morskiej. Po prostu będziemy musieli robić troszeczkę inaczej tę historię, aby tutaj te znaczki otrzymać. A na razie co? Ja z wami serdecznie tak naprawdę żegnam. Do widzenia i do kolejnego, tak? Cześć!